Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Jadwiga Stelmaszyńska. Urodziłam się i mieszkam od urodzenia w miejscowości Włochy i w tej też miejscowości od 9 lat jestem sołtysem, ale również przewodniczącą zarządu spółki gruntowej wsi Włochy. Swoją działalność w czasie tych 9 lat poświęcałam służbie dla tej miejscowości i dla tych mieszkańców. Zrobiliśmy wiele, ale jeszcze jest wiele potrzeb. Cieszymy się, że udało nam się wyremontować stary budynek świetlicy. Cieszymy się bardzo, że udało nam się wykonać odcinek chodnika przez naszą miejscowość, co jest bardzo ważne, ponieważ nasza miejscowość to ruch ciężki z zakładu Rygips i chodnik nam jest nieodzowny. I proszę Państwa, postanowiłam startować do Rady Gminy na radną, ponieważ chciałam wzmocnić wszystkie działania, żeby móc dokończyć ten odcinek chodnika, żeby połączyć istniejący odcinek z rondem na Włochach. Również ważną sprawą na chwilę obecną jest wybudowanie remizy dla druhów OSP Włochy. Jest to młoda drużyna, bardzo prężnie działająca i postanowiłam im w tym pomóc. Ten plac, na którym stoimy, to jest miejsce przeznaczone pod ten budynek remizy. I mam nadzieję, że uda nam się to wykonać, a nieodzowną pomocą będzie służył kandydat na burmistrza, pan Janusz Koniusz. Razem startujemy z Komitetu Wyborczego Razem Wybierzmy Przyszłość. Jest to dla mnie bardzo wymowna nazwa, ponieważ razem i przyszłość są dla mnie bardzo ważnymi rzeczami, bo wierzę w przyszłość i wierzę, że razem z ludźmi tą przyszłość zbudujemy. Oczywiście lepszą przyszłość.
Tylko my jesteśmy gwarantem wykonania tej inwestycji.